<laughs> Zawijam! <laughs> Resztę se trzymaj. <laughs> Ekspiłem go dwa... Ekspiłem go dwie godziny. Ekspiłam! A, ty jesteś dziołchą. No to tym bardziej zostawiam. Jeszcze z takim mendingiem zajebistym. O. Dzięki, dzięki. Ty, i wiem już, jaki będzie materiał na YouTube'a. Zenchantowałem, nie, no o, najlepszy miecz. To będzie nazwa stary odcinka i właśnie będzie ten miecz, nie? I jeszcze z- zrobię, miniaturka będzie człowieku w pokoju z enchantem, jakbym go sam zrobił, nie? I nikt nie będzie wiedział, jaka jest prawda. Bo na początku odcinka dogram, że na off-streamie to zenchantowałem, nie?